Pierwsza połowa na pewno taka e, dziwna. W drugiej udało się odskoczyć na, e, na, na pięć goli. Niestety nie, nie graliśmy też troszeczkę nierówno. No i emocjonująca końcówka była.
Number eighteen, Rastko Stojkovic, Stojkovic, Sovic, Mladen Jovovic, and Vladimir Radulovic.
Ciężka walka, po końcu Polska wygrała. Gratulacje za dobry mecz. Tak było po końcu. Jak ja dobrze zagrał, mi przegrał, nie, nie możesz grać dobrze, a przegrać.
Stać nas na więcej, żeby taki, żeby taki mecz zamknąć wcześniej i tutaj musi każdy, każdy sobie no, pomyśleć na ten temat, tak? Cieszy mnie, cieszy mnie bardzo, że Karol akurat trafił tą bramkę na koniec, bo chłopak bardzo chce, widać i jakoś, jakoś nie mógł się odbić w tym turnieju.
Na urodziny jeszcze. Na urodziny, prezent.
Na urodziny, także no, zrobił sobie super prezent i bardzo mnie cieszy, także ja mu zrobiłem prezent, rzuciłem dziesięć bramek dzisiaj dla niego.
A wy jak mu zrobicie? A wy jak?
<laughs>
Last goal scorer for Poland, number eight, his twenty-eighth birthday today, Karol Bielecki.
Jest to trochę przygnębiające, gdzie wszystkim ten wczorajszy mecz, bo jeszcze te trzydzieści minut to każdy gdzieś tam w głowie, to widać było chyba po zawodnikach, widać było, jak rozpoczęliśmy te zawody. Zresztą rozmawiałem tu z moim kolegą, który wielu lat z boiska, który graliśmy wiele lat w Hiszpanii. Rozmawialiśmy na ten temat, że to jest niestety taka sytuacja, że walczymy jeszcze w sumie o coś, prawda? Walczymy dla swojego kraju, dla swojej drużyny, ale też o jakieś te kwalifikacje. I znowu na rozgrzewce puszczają nam to, co w Niemczech mieliśmy, przeżyliśmy, kiedy nam się udało z Duńczykami, kiedy oglądasz ten mecz, myślę, że to jest trochę po niektórych zawodnikach zeszło powietrze w tym momencie, no i widać te pierwsze chyba pięć minut z obydwu stron było takie, że kto pierwszy się przełamie. No. Natomiast sporo nierzuconych sytuacji, gdzieś dobrze zagranych, dzisiaj dobrze powiedzmy zagranych, bo były wypracowane pozycje, ale nie trafione. Natomiast w drugiej połowie, kiedy odskoczyliśmy na pięć bramek, jedna głupia kara, bo tutaj Tomek może Rosiński dzisiaj lepsze zabrał zawody z przodu, ale w obronie to jednak jest do życzenia, bo zbyt łatwe rozwiązanie, no i tu ten Wujin nas jednak tam karał, mimo że byliśmy był kryty. Prowadzenie pięcioma bramkami teoretycznie już uspokoiło i nagle skomplikował się nam mecz i mogliśmy go przegrać. Także niepotrzebna kara Piotra Grabarczyka, który chyba bardzo chciał do przodu, pobiegł za daleko. I myślę, że dzisiaj mecz był w sumie twardy, ale czysty. Tych, tych kar jest bardzo dużo. Czasami chyba sami zawodnicy już nie wiedzą, za co jest kara, za co nie, za co jest faul ataku, za co nie.
Nie wiem, no uważam, że mecz był czysty, bo jest to zespół, który lubi walczyć, serbski, ale myślę, że to nie jest też jakaś tam taka grupa i to chyba było widać po twarzach i ich, i naszych, że gdzieś te wczorajsze mecze nam dużo krzywdy zrobiły, nie tylko wynikiem, ale gdzieś to przemoc w głowie i dzisiaj też nasza szatnia wyglądała troszeczkę, nazwijmy to jak pobojowisko, bo no w głowach każdego z zawodników jesteśmy też tylko ludźmi i sobie swoje jakieś ambicje chce się realizować, marzenia i czasami coś na tej drodze staje. Wczoraj stanęli nam na drodze Duńczycy. No nie udało się. Dzisiaj mamy dwa punkty, myślę, że bardzo ważne i w tej chwili po tych reakcjach Chorwatów, które widzieliśmy po tym meczu, jak którzy na boisku leżeli, też walczyli o swój półfinał. Nie udało im się. My w tej chwili mamy jeszcze dwa mecze o szóstkę. To myślę jest bardzo ważne w tej chwili. Bardzo ważne, bo mówię, idzie w tej chwili o już nie tylko ten rok, ale następne dwa lata.